Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko, z tej strony Marek Markrawczak dla MMA Bądź na bieżąco. Znajdujemy się na gali Fight Empire 1, a razem ze mną Bartek Gładkowicz. Siemanko.
Siemanko, witam wszystkich, Bartek Biceps.
Bartek, no o wagę nie będę pytał, tak jak obiecałem, <laughs> natomiast zapytam o galę, którą właśnie kończymy. Powiedz, jak twoje wrażenia, dlatego że komentowałeś, więc no te pojedynki musiałeś widzieć.
Oczywiście od początku, od deski do deski galę całą obejrzałem. Super pojedynki, bardzo wyrównane, z żadnych mismatchy. Mieliśmy skończenia, mieliśmy decyzje, mieliśmy splity, mieliśmy jednogłośne. Naprawdę pełen wachlarz wszystkich decyzji, skończeń i super pokaz umiejętności. Niektóre zaskoczenia, nie powiem, że nie. Bardzo przyjemnie się oglądało, bardzo przyjemnie się komentowało. Super gala.
Wspomniałeś o zaskoczeniach, jesteśmy już po evencie, więc możesz powiedzieć, jakie były twoje typy, kto cię zaskoczył?
Wiesz co, typy wydaje mi się, że jakbym obstawiał, to powchodziłyby mi takie, jakie postawiłem, chociaż spodziewałem się, że Ahmed Katajew najbardziej mnie zaskoczył tym, że miał to duszenie naprawdę głęboko wpięte, a Daniel Kolasiński normalnie ze światów wrócił. No, duszenie było pięknie pod szyjką i no, zdziwił mnie na pewno tą ucieczką. W walce wieczoru ten Mansur poddał dosłownie na szczękę, więc to też jest takie zaskoczenie niecodzienne na pewno skończenie. I Michał Kolasiński też jest twardy, bardzo doświadczony, więc no powiem Ci szczerze, że nie mogłem jakby też przewidzieć niektórych rzeczy i myślę, że to jest takie największe, najbardziej mnie to cieszy, że każda walka jednak dostarczyła takich emocji, takiego wow.
Okej. Bartek, zapytam jeszcze, o zaskoczenia już znamy, natomiast powiedz mi, jaka walka tobie się najbardziej podobała, co zapamiętasz z tej gali szczególnie?
Tak jak sobie teraz pomyślę, to chyba najbardziej mi to właśnie to jest najbardziej mi zapadł w pamięć ten moment, kiedy Daniel Kolasiński już był dosłownie na granicy i wyszedł, to najbardziej mi zapadnie w pamięci, ale też bardzo mi się podobała walka Przemka Górnego z Konradem Dratwą, który też zaczął bardzo tak powoli, jakby ślamazarnie i nagle się odpalił i tam pod koniec już porozdawał karty. Super pokaz serducha ze wszystkich stron. Paweł Klimas, super poddanie Roberta Rożenki. No, konsekwencja i takie jiu-jitsu pod MMA, super to było, super się to oglądało, ale taka walka wieczoru dla mnie to jest Islam, jeszcze raz? Majra Sultanow, tak. I jaką miał Akaki Korawa, super. Dużo skrętów, ciekawych grapplingowych wymian zapaśniczych. Ja bardzo lubię takie walki. Walka niczym Islam Makaczew i Arman Tsarukyan w UFC.
Okej. Przeszedłeś już do tego, że ty bardzo lubisz takie walki, a my widzieliśmy ostatnio na Babilonie, jakie ty walki lubisz, jakie skończenia lubisz. Powiedz, kiedy ciebie będziemy mogli obejrzeć ponownie w klatce?
No miałem teraz na lipiec jakieś propozycje, ale tak jak rozmawiałem z moim sztabem, to pewnie wrócimy gdzieś sierpień, wrzesień. Być może w wyższej kategorii wagowej, zobaczymy, jak to pójdzie, jakie będą propozycje, ale już tam mam mniej więcej parę propozycji i jakichś wizji na swoją karierę, także czas zaraz szybko upłynie, a ja cały czas jestem w treningu, więc super.
Okej, Bartek, widzieliśmy cię częściej mimo wszystko w klatce niż na komentatorce, natomiast dzisiaj czytałem już jakieś komentarze i no sprawdziłeś się podobno, dlatego ja cię nie mogę potwierdzić, bo nie wiadomo, że tutaj byłem, dlatego nie słyszałem komentarza, natomiast czy te komentowanie walk, czy to jest może jakaś taka twoja ścieżka, którą chciałbyś podążać poza toczeniem pojedynków?
Oczywiście, no ja ogólnie nawet sobie myślałem, że jak mi zasędziowali walkę na Słowacji, to mówię, to ja zostanę chyba sędzią MMA i pokażę im, <laughs> jak się sędziuje walki.
Okej.
Także uważam, że ja lubię dużo gadać, lubię gadać o MMA bardzo, więc wydaje mi się, że komentatorka to będzie taki mój konik też, który będę też na pewno pielęgnował, realizował i super dziękuję Bartkowi Bartkowiakowi, który tutaj załatwił, żebym komentował tą galę i miał przyjemność obejrzeć te wszystkie pojedynki z bliska klatki, także myślę, że na pewno będę kontynuował tą przygodę.
Okej. Bartek, no tak jak wspomniałeś o swojej ostatniej walce na Słowacji, no za bardzo tam ci się nie podobał werdykt. Jak czytałem opinię kibiców, również nie widzieli tam zwycięstwa twojego rywala, natomiast przejdę do tego, czy ty w ogóle będziesz dążył do rewanżu z tym zawodnikiem, czy może masz kogoś nowego na horyzoncie?
Wiesz co, ja postawiłem taki warunek, że będę się mógł z nim u nich bić dalej, jeżeli dadzą no contest, czyli że walka się nie odbyła z przeciwnikiem moim. Oczywiście nie chciałem, nie oczekiwałem, żeby dawali mi wygraną, ale żeby dali no contest, żebyśmy zawalczyli rewanż od razu w trybie natychmiastowym. Nie zgodzili się, nie zmienili werdyktu, także ja już zakończam ten temat. I tak uważam, że jestem lepszy od Hoska i następnym razem bym po prostu go skończył przed czasem, nie dałbym wątpliwości.
Okej. A więc teraz Babilon MMA to federacja, w której będziemy mogli ciebie oglądać na stałe?
Nie wiem jeszcze, szczerze mówiąc, mam parę innych też propozycji. Zobaczymy też, co mój menadżer Artur Gwóźdź pomyśli, wymyśli i też kto da więcej, no nie oszukujmy się.
Powiedziałeś o tym, że bardzo lubisz rozmawiać o polskim MMA, znaczy o MMA ogólnie, natomiast w Polsce szczególnie będzie taka jedna głośna walka, a może nie w Polsce, a z akcentem polskim, dlatego zapytam ciebie o typ na starcie Tsarukyan versus Gamrot.
Szczerze mówiąc, z całą sympatią do Gamrota, uważam, że po tym, co pokazał Tsarukyan z Machaczewem, może być ciężko. Może być ciężko, to będzie 5 rund. Mateusz ma większe doświadczenie na 5 rundach niż Arman, ale wydaje mi się, że on jest większym fizolem od Mateusza i może go przełamać. Nie jestem w stanie ocenić, ale z tego, co widziałem po prostu po ich obu walkach, gdzie Mateusz w tej drugiej tam troszkę już przygasał z Holtzmanem chyba też, o ile dobrze pamiętam. Także wydaje mi się, że Arman wygra raczej z Mateuszem.
Okej. Bartek, dłużej cię nie męczę, dziękuję bardzo za wywiad. No i widzimy się w oktagonie, myślę.
Dziękuję, do zobaczenia.